Okej, cześć. Ja jestem Sentinel, tutaj wasz Sentinel kochany. Nie wiem w sumie czy kochany, ale dzisiaj to jest pierwszy odcinek mojej nowej serii na kanale. Tak, jest to pierwszy odcinek z gry Kingdom Rush, wersja na telefony. Tutaj oczywiście są podstawowe ustawienia, wyłączyć dźwięk, wyłączyć muzykę, ale ja wolę włączyć muzykę. Tutaj są kredyty. Tutaj są kredyty oczywiście. Tego nie będę czytał. Gra studia Ironhide. Wcześniej grałem na komputerze, na laptopie w wersję sieciową, a teraz mam wersję na telefon. I gdy mam nowy telefon, to myślę, że warto spróbować na nowym tym. Dobra, poczekaj, się załaduje. Tak, oczywiście jest klasyczna mapa. Tylko tutaj, jak widzicie, pojawiły się nowe rzeczy, takie jak Hero Room. Tutaj są właśnie tak, herosi, których można wybierać. To jest innych takich. Oni się odblokowują na jakichś tutaj poziomach. Fajna muzyka przy okazji. Tak, fajna. Oni, niestety ci tutaj, na internecie oni są darmowi, ale niestety tutaj trzeba ich kupić już. O, nawet jest Thor, super. Oni, Hacksaw, Ingvar Berklow, Elora Wintersong, King Denas, to jest właściwie król tego całego królestwa, czyli Liniria, tak to się nazywa to królestwo, Linirea. Ignus, to po prostu jakiś żywiołak ognia. Magnus to jest gościu, który się potrafi teleportować. No i Bolin Farser to jest taki karzeł trochę. Dobra, i to oczywiście, i tutaj mamy nową rzecz, czyli shop. Tutaj mamy, możemy tutaj sobie właśnie za diamenty kupić takie rzeczy, które nam pomagają w rozgrywce. Ale ja teraz się tym nie będę zajmował. Teraz zobaczymy sobie pierwszy poziom. Oczywiście są tu achievementy, ale do nich przejdę później. Tutaj możemy sobie wybrać poziom trudności, easy, normal i najtrudniejszy, czyli weteran. Więc zaczynajmy kampanię Southport. Ok. Jako że seria z Battle City, Sentinel vs Battle City jest już zakończona, to teraz będzie po prostu Sentinel vs Kingdom Rush. Tak, tutaj mamy oczywiście takie początkowe wskazówki. I tak, tutaj możemy... To jest w ogóle bardzo dużo ruchomych elementów. Jak widzicie, można wiatraki zatrzymywać.
Tak, i można też rozbijać owce. Rozwalać owce można. Jakby się kto pytał, face reveala nie będę robił jeszcze, chociaż jest opcja nagrywania też twarzy na tym, ale jeszcze nie chcę się wam zdradzać. Na razie mam nadzieję, na razie musi wam wystarczyć mój głos, abyście się dobrze bawili po prostu. Więc dobra. Zacznijmy, że mamy 256. Tutaj jest, to jest punkt, gdzie po prostu, o, nawet można przybliżać. Tutaj tego punktu tutaj, tego po samej jakby stronie ekranu, po tej stronie, nie mogą przekroczyć platformy, bo wtedy tracimy serduszka życia. Serduszka po prostu. Więc zaczynamy. Tak, tutaj musimy potwierdzić. Zobaczmy, co tu będzie. Spróbuję na przykład takie ustawienie i zaczynajmy. Tak. Tak. I tutaj właśnie nasze... Tutaj możemy oczywiście wojskiem manipulować. O ile wiem, to chyba powinny wpadać achievementy. O, i właśnie widzicie, za zabijanie przeciwników dostajemy te gemsy. Tak, tutaj dostajemy też Call Reinforcements. Tak, oni coś tam krzyczą tutaj, po angielsku. Ale mnie to tak za bardzo nie obchodzi, także... Bo to będzie szybki odcinek, myślę. O, nawet fajnie się te... To się chyba odnawia co 10 sekund. Oczywiście można te reinforcementy upgrade'ować, ale myślę, że na razie nie będzie to potrzebne. Jezu. Przepraszam bardzo. Tutaj zapomniałem, że włączyłem... Zapomniałem włączyć ładowania. O, i nowi wrogowie, orkowie. Light armor, slow speed. Oni są wrażliwi na magię, dlatego właśnie postawiłem tutaj wieżę magów na początku. Bo jak widzicie, oni są odporni na damage z tych rzeczy. Możemy też sprzedawać na przykład bombardy, które mają największy damage, ale za to najwolniej się ładują. Niestety. Tak, tutaj oczywiście jest, to już wiem, że można po prostu żołnierzy rozmieszczać. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, że gra jest tak cicho. <laughs> Po prostu nie chcę stracić słuchu. Nie chcę po prostu stracić słuchu. <laughs> To chyba powinny wpadać za to osiągnięcia. Zobaczę.
Tak. O kurde, nie. O nie, to jest niebezpieczne, bo tu już jak się przedostaną, to jest troszeczkę przerąbane, bo o, trzeba tutaj. To jest tego. O, Rain of Fire. Super. Można też meteorytów przyzwać na tych. Tak, na razie to jest takie trochę, wiecie, gówniane, bo to jest nieulepszone, ale po ulepszeniach to będzie naprawdę siać spustoszenie w grze. Uwierzcie mi, ja wiem, co mówię. Grałem w to na PC-tach, na laptopach, we wszystkich możliwych miejscach praktycznie, gdzie w to można zagrać. No, widzicie. Trzy gwiazdki. O, i zdobyliśmy 66 gemsów. Oczywiście można restartować, nie? Jakby się nam nie powiodło. Ale nam się powiodło, więc myślę, że będzie ok. Dobra, niech to się załaduje. No, jak widzicie, tutaj możemy już kupić coś za gems, ale my na razie zachowujemy to. I mamy też upgrade'y, czyli to, co lubię w tej grze. Na razie myślę, że wydamy to na tym. Możemy Slow Curse, Precision, tutaj możemy przeczytać o upgrade'ach. Na razie mi zależy na tym, żeby były ten, po prostu. Znaczy po prostu dla wszystkich weźmiemy taki well fed. Aha. Myślę, że na razie weźmiemy do podstawowych rzeczy, czyli magików. To weźmiemy na razie. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale to jest moja gra. Mogę oczywiście to zresetować, jeżeli chcę. Ale wolę na razie inwestować w magików po prostu. O, nawet możemy jeszcze coś tu zrobić. O, upgrade. No, dziękuję bardzo. I teraz encyklopedia. Tutaj mamy towers, enemies, jakie nam tu przyjdą. Jest tego 5 stron, więc będzie tego naprawdę dużo. Strategy guide. A tutaj mamy 21 tipsów, których ja szczerze mówiąc nie czytałem. Ale wiecie, ale możemy tutaj. O, to są ustawienia i to są achievementy. First Blood. Daring Call, Ten Waves Zero. Tak, achievementy też będziemy zdobywać. Ja też celuję, żeby achievementy zdobywać. I jak na razie myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten odcinek. Spodoba się Wam ta seria. O, tutaj. Także mam nadzieję, że Wam się podobało jak ten pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że mnie słychać. Mam nadzieję, że też muzyka Wam się podoba. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. A na razie trzymajcie się, cześć i na razie. Mówię do Was Sentinel TV.